You should be able to get down the river by boat pretty fast. The mobile uplink is downriver, and I don't think you want to swim.
Dzień dobry, z rana ale południe, gramy w co chcemy, oczywiście FarCry. Kolejna mapka, coraz bliżej, coraz bliżej końca. Um, z tego co pamiętam, to już zostało niewiele mapek. E, nie chcę spoilertować, bo ja nie do końca pamiętam, co będzie teraz. No i tu by się M P pięć przydało, bo teraz za bardzo hałasujemy. Ale trudno. Wykończymy trochę amunicji do tego. Hmm. On ma tu jeszcze cichszą gro-, broń, widzę. Po prostu bosko. Dobra, reload. Eee, ta mapka jest przekozacka z tego co kojarzę, więc będzie też dużo faili. Względnie może się uda w miarę to przejść bez większych problemów. Dobra. Przydałoby się coś cichszego, naprawdę. Tam jest jeden. Jeszcze. O, oh, fuck. Ich tu jest cała masa. No dobra. Przynajmniej na nich jest skuteczna ta broń. Bardzo skuteczna. Jest jeszcze jeden. Tutaj. Bardzo ładnie. Nie była to wersja po cichu, ale ważne, że skutecznie. E, dobra. Co my tu mamy? Co mi misiaczki zostawiły? Amunicja, amunicja, więcej amunicji. Dawać amunicję. Ja chcę moje ammo. Mam się dostać do łodzi. Tam jest ich dwóch.
Mhm. Dobra. Wiemy już mniej więcej, na czym stoimy.
Jack, the mercs are searching the river. Be careful. Some of their best are out there looking for you.
Oni mnie cały czas szukają. Dobra. Zbliżamy się do tamtych dwóch. I see you. Do you see me? Tam się jeden gdzieś schował. Dobra. Jest tutaj. Delikwent. Której? Wiedziałem. Gotcha. Ale gdzieś jest jeszcze co najmniej jeden. Nie chciałbym, żeby któryś mnie zaszedł od pleców. No właśnie. A usilnie próbuję to zrobić. What the hell? Giń. Co masz? Shota. Fajnie. Nie chcę shota. Dobra, yy, co on miał? M cztery. Nie, nie chcę M cztery. I'm coming! Wiem, to było bardzo ciche. Standard. Jest i łódka. Chciałbym chyba jednak troszeczkę zwiedzić tutaj ląd. Może znajdę jakąś apteczkę, armor. Fajnie by było. I się wrócimy do tej łódki. Za chwilę. Bo i tak potrzebuję łódkę i tak.
Bez tego nie pójdę dalej. Właśnie, apteczka i armor. Pięknie, cudnie. Po prostu zajebiście. Słyszę łódź patrolową. I mam zamiar sobie ją wziąć. Potrzebuję zdjąć, kurde, najpierw kierowcę, a potem tego, co, kurde, tam siedziałkiem operuje. Dobra. Zdjęty, zdjęty. Oh no, fuck. Jeszcze jedna. Dobra. Zdjęci. A teraz sobie wezmę łódkę. Haha. No i jazda. Iha. Jest trochę mniej mobilna niż tamta. Ciężej się skręca na niej. Ale jest doskonała, jeżeli chodzi o... Fuck sake. Zginąłem! Nie wierzę. Oh my god! Dead number one. I tak daleko doszedłem. Nie, to jest masakra. Dobra, trzeba będzie ich jednak możliwie eliminować wszystkich. Jest za mną ta łódka patrolowa. Dobra. Łódź patrolowa zdechła.
Tam jest następna. Fuck you! Kurde! Eee, pieprzona łódź patrolowa! Wybaczcie, to był tylko budzik. Jak jej przysadzę. Dobra. Pozbyłem się celowniczego. To można jechać dalej. No ustrzel tych baranów. Już? Wszyscy? Tu jest jeszcze jedna łódź. Ma na pewno pełne H P. Dokładnie. Ja tam wolę wersję de- delikatniejszą. Dobra, je jedziemy dalej. Oh shit. Nie, obijaj się. Płyń. Dobra, zdjęty celowniczy. Płyniemy dalej. Oh my freaking god. Let's go, let's go, let's go. Płyń. Nie! Fuck. Gdzie jest ten helikopter? Nie widzę go. Tu jest. Dobra, poszedł. A ja nie mam łodzi.
Nie da się jej jakoś wcisnąć? Dobra, da się. Wszystko się da, na szczęście. Płyniemy dalej. Ta misja to jest masakra. Najlepsze jest to, że wbrew pozorom można ją e, zrobić na piechotę.
You should be close to the uplink. It's just a little ways off the river itself, but there should be a path. Be careful, though. It looks like you can't just stroll in there.
Dobra. Tu zaparkujemy. Dobra. Wyjazd. O, żeż ty w kół... We. O, ładnie mnie przycelował, ładnie. Dobra, czy jest tam pajac z wyrzutnią rakiet gdzieś? Będzie trzeba go ze snajpy ściągnąć w miarę szybko. Jaki fail. A już byłem tak blisko, no. Dobra, poszedł. Ten też. Fuck, łódź patrolowa. Nie widzę, gdzie płynę.
You should be close to the uplink. It's just a little ways off the river itself, but there should be a path. Be careful, though. It looks like you can't just stroll in there.
Gdzie on jest? Widzę.
Poszedł. Przynajmniej spokój. Dobra. Na razie może weźmiemy to. Sobie zaparkowałem. Dobra. Teraz pytanie, co z tą wyrzutnią rakiet? Tu jesteś, misiaczku. Gotcha, bitch. Ale pilotów, jak dobrze pamiętam, było tu dwóch. Teraz pytanie, gdzie jest ten drugi? Dobra, na razie tego pozużywamy. Dobra. Amunicja. Fajnie. Cieszę się niezmiernie. Dobra, tamten już padł. Co jest tu? Wielkie nic. So awesome. Mhm. Przynajmniej dobrze, że to ma taki celownik. Chociaż mniej więcej wiem, do czego strzelam. Przydałoby się jeszcze przybliżenie większe, ale... Co tam? Dobra, tu jest gaz. To się nie zbliżamy. Mam mało H P, nie mam armora. Super. Znaczy mało, no. Dwie trzecie H P, no. Jak mnie gdzieś otoczą, to już jest pozamiatane w tym momencie. Bo ja za wiele nie zrobię. Jest gościu. Dobra, padł.
Amunicja, fajnie. Jeszcze troszkę amunicji, subcio. No, dobra. Magazynki uzupełnione. Jeszcze przydałoby się uzupełnić resztę. Mianowicie H P i armor. Nie mam. <laughs> Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Z tego co kojarzę, to tutaj jest niezła rzeź. I zaczynam pomału żałować, że e, zmieniłem tą M P pięć. Przydałoby się coś cichego. To jest najcichsza broń ogółem. No dobra. Na razie jest cisza i spokój. Nie bardzo wiem, gdzie mam iść. Chyba nie bardzo wiem, gdzie idę. Nie no, gdzieś tutaj. Mi wskazuje. No, tutaj płynąłem. Dobra, ja już wiem, gdzie jestem. E, zaszedłem od drugiej strony. Oh my god. Oh my freaking god. Idziemy za strzałką. Zmęczył się. Jest punkcik. W sumie tędy bym przyszedł, jakbym szedł na piechotę. A tamtędy przypłynąłem. Czyli tutaj jest gdzieś przejście. No jest. No przecież, że jest. Ja nie wiem, po co tam polazłem, skoro tu jest przejście. Dobra, trochę zregeneruję staminę. Fajnie by było.
Crow is right on top of your position. I'd suggest taking him out before he gets to the uplink and calls in reinforcements. Of course, if you want more guys shooting at you, that's your call.
Ta, ta, dzięki. Toś mnie kurde pocieszył. Jak tu jest...
You see something?
Ich tam jest od chuja. Któryś mnie chyba widział.
Whatever, I think it was nothing.
Dobra, tamtych trzech widzę. Najważniejsze, że nie wiedzą skąd. Widzę cię. Dobra. Zdjęci. Nawet w miarę cicho. To nie znaczy, że jest jakoś super fajnie, tak? Kilku zdjętych, ale ja pamiętam, że tam jest ich dużo, dużo więcej. W dodatku ten jeden to ma taką pukawkę, że jak mi przesadzi, to będzie buba. O właśnie. Ktoś mnie widzi, a ja nie wiem kto. Dobra, tam jest delikwent. Widzę cię.
Dobra. I've got your number. <laughs> Okay. If you say so. Dobra, ilu ich tu jeszcze jest? Wybaczcie, to tylko S M S. Ktoś mnie widział. Ja nie wiem kto i skąd. Mam mało H P, więc nie chciałbym się za mocno wychylać. Bardzo mało H P. Więc tym bardziej nie chciałbym się wychylać. Mam cię. Biorę może te armory tutaj. Dobra. What the fuck? Aż to ty, dziwko. No! Mam cię.
Crow!
Skurczybyku.
Come in, Crow! What the devil's going on there? Report! Report!
So you're the famous Doctor Krieger.
Who is this? Who am I talking to?
You'll find out soon enough.
Dobra. Eee, J. Gdzie masz swoją pukawkę? Gdzie on jest? Jest! Wow! Tą broń to ja kocham.
Okay, Doyle, I'm at the truck.
Connect the P D A to the uplink. I'm transmitting.
Jack, come in, Jack.
Yeah?
I'm on my way to your position. Doyle told me you uploaded the info. That's some good work.
Mhm. A zaraz to będzie niezły Saigon.
Jack! Bingo. This is the location of the facility where they manufacture the mutagen. It even looks like he has an arming sequence for a tactical nuke in case they had to cover their tracks. Thanks, Crow. You just made this real easy.
Oh yeah, I'm sure this is going to be a lead pipe cinch.
Hmm. Nie było aż tak źle, o dziwo.
Just keep your eyes on the jungle, Jack.
Now that we've got some time to chat, you can fill me in on a few details.
Krieger was a top researcher at the Defense Department, specialized in genetics, protocols for human combat enhancement.
The Trigens.
Right.
Where does the C I A fit in?
Army intelligence busted Krieger for unapproved human testing.
Ale tak w bieliźnie.
He went private sector. So we sent Doyle in as a lab assistant to keep tabs on his work.
So are we here to stop Krieger or save Doyle?
I'm here to keep those creatures from getting off this island. I brought you along because I might just need your help.
So I'm just along for the ride?
Good boy. Doyle mentioned a mercenary base in this area. Let's pay them a visit.
No i gitara. Za chwilę się widzimy na nowej mapce. Oczywiście już w kolejnym odcinku. Tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Jak coś, łapka w górę. Komentujcie też i do usłyszenia. Hej!